Rok dwa tysiące osiemnasty był rokiem z budżetem dwukrotnie większym niż w roku dwa tysiące piętnastym. To pokazuje, że przybywa nam dochodów, przybywa też wydatków. To znaczy też, że jest znacznie więcej wa-, zadań do wykonania, w tym zadań inwestycyjnych, które niemało kosztują. Udało się zrealizować zamierzenia, może nie wszystkie do końca. Puck wszedł w bardzo trudną inwestycję, kanalizację na przykład, rozdział na deszczową i na sanitarną. Ona właśnie się zakończyła. Cieszymy się, że udało się w terminie. Przypomnę, to kosztowało ponad dwadzieścia osiem milionów złotych. To było olbrzymie wyzwanie. Dwie termomodernizacje, ym, wiele innych zadań. Zadania oświatowe, które jak wiemy są niedofinansowane. Trzeba było w budżecie miasta dodatkowo znaleźć sześć milionów złotych. My czujemy, że miasto Puck się rozwija, że, że idziemy w dobrą stronę i chcemy, żeby szło w dobrą stronę. I mam nadzieję, że rok dwa tysiące osiemnasty to otrzymane dzisiaj absolutorium jest tego dowodem.